Hej, hej, witajcie kochani. Chciałam Was dzisiaj zaprosić na taki dość szybki kurs na kwiatki z foamiranu. Takie niby maki, ale to nie będą maki, ponieważ będą żółte. Tutaj jak widzicie mam przygotowane wszystko, więc zrobię ten kwiatek w dwóch rozmiarach. Wykorzystam do niego wykrojnik Lady E, on jest właśnie do maków. Na każdy kwiatek potrzebne są dwa płatki. Tą gwiazdkę taką z wykrojników mojego autorstwa dla Craft and You i ten środeczek, te pręciki. Do większego kwiatka większe, do mniejszego mniejsze, do większego kwiatka 3, czyli w sumie na dobrą sprawę będzie 6 pręcików normalnych, a tutaj 2, czyli no 4. Tusze. Tusz żółty, ja użyję tego Distressa musztardowego i jakaś gąbeczka do nałożenia i tusz taki brązowy, to jest Memento Toffee Crunch. Co jeszcze? Szpikulec do zrobienia żyłek, jakaś taka podkładka pomocna przy dziurkowaniu, klej na gorąco i żelazko. Pierwszym etapem będzie nałożenie koloru na płatki, na pręciki te wycięte wykrojnikiem i na te gwiazdki, na te środeczki.
Kolejny krok to będzie podgrzanie płatków, ale tylko płatków. Pozostałych elementów wyciętych z foamiranu nie podgrzewam. Podgrzewamy i zostawiamy. Tych kwiatów nie miętosimy, że tak to nazwę. Ok. Żelazko już można odstawić i na dobrą sprawę wyłączyć. I teraz zrobimy żyłki. Żyłki też można zrobić przed podgrzaniem, ale jeśli zrobimy to później, będą bardziej widoczne, bo się tak nie zasklepią przez właśnie ten proces podgrzewania na żelazku. Ok, teraz trzeba porobić dziurki. Tu już sobie rozgrzewam klej i zmontować kwiatki. Dziurki zrobione, bach, bach. Zaczniemy od większego kwiatka. Biorę pręciki, składam na pół, skręcam tą końcówkę. Może się uda bez drucika. Najpierw przez gwiazdkę No, muszę jeszcze raz, ale mi się to lepiej tutaj przyciągnęło. Ok. Teraz przezwiększę te pręciki z foamiranu. No, też nie chcę do końca. Jeszcze raz spróbuję. A tam jeden się przesuwa. Ok, poszło. Teraz jeden płatek. Muszę większą tą dziurkę zrobić. Taką. O. O właśnie. I drugi. No, też trzeba większą. Nie zawsze mi się chce drucikiem bawić i dlatego czasami się tak trochę męczę. Ale zazwyczaj idzie gładko. Drugi mniejszy, też najpierw gwiazdka, potem pręciki te, jeden płatek i drugi. Ok, są gotowe. Teraz je skleimy. Najpierw kleję tak jakby tu między płatkami, bo czasami tylko tu wystarczy. Bo jak klej złapie, to już trzyma. O, układam płatki w ten sposób, a potem tu trochę ściskam na dole. I z maków zrobiły nam się kaczeńce. Tak to trochę wygląda.
Też zawsze ściskam po przyklejeniu tu na dole. Te płatki się tak fajnie układają. Troszkę bardziej naturalnie. No i dobra. I gotowe. Mówiłam, że ekspresowy. Pokażę Wam to teraz z bliska. W takim fajnym, żółtym odcieniu, może bledszym niż prawdziwe kaczeńce, ale kształtem jakby nie było troszkę przyglądają. Mam nadzieję, że ten szybki kurs Wam się spodobał, przyda Wam się i wpadniecie tu do mnie jeszcze czasem. Dziękuję Wam i pozdrawiam. Pa, pa!